Siemanko, widzowie, wbijajcie na Asi kanał, bo teraz na Asi kanale leci specjalny film, gdzie Asi daje prezenty urodzinowe. Na które urodziny? Ile ty masz lat?
13.
Tam są niektóre prezenty niespodziewane, niektórych się też nie spodziewała. No, tu macie miniaturkę, a link jest w komentarzu. Do końca roku, jeżeli wbijemy 1000 subów, to będzie prezencik. W sumie dla was jakiś lepszy film albo film feryjny. Jeżeli wbijecie do końca roku na Asi kanale 1000 subskrypcji, to będzie film, gdzie ja się uczę na nartach, chociaż w ogóle nie umiem. I to z górki.
Tak, w ferie możemy nagrać wam, jak będzie śnieg oczywiście. Będziemy zjeżdżać na tacce takiej, co się przygrzewa na przykład, jakieś zapiekanki. No, tak jest tacka do piekarnika. I na niej zjeżdżamy czasami z górki. Tak, z górki takiej i tak to się rozpędza, że no. I możemy to nagrać, jak chcecie, tylko że no warunek.
Nie chciejcie, bo to jest problem, nie wbijajcie tych 1000